Witam Was w dniu 14 lutego 2025 roku. Jest to Dzień Zakochanych. No, <laughs> też jestem zakochany w swojej żonie od wielu lat. Ale wracając do mnie, to jak wiecie, zmagałem się przez wiele lat z nadczynnością tarczycy. Rok temu nawet z powodu tego, że zaprzestałem jej leczenia, wylądowałem w szpitalu. No i zdecydowałem się na terapię jodem radioaktywnym. I właśnie 12 lutego przyjąłem dawkę tego, dwie kapsułki jodu radioaktywnego. Wczoraj 13 lutego miałem zrobioną scintygrafię, czy jakoś to się <laughs> nazywa, tarczycy. Wyniki będą interpretowane 6 marca przez endokrynologa. 12 lutego miałem zrobione, pobrane krwi do badania hormonów oraz zrobione EKG. Z tego powodu, że do pobrania tej kapsułki, tych kapsułek jodu należało zaprzestać brania leków na nadczynność tarczycy przynajmniej 7 dni. To od 2 lutego nie brałem tych leków. No i EKG wykazało właśnie niewłaściwą pracę serca. Pielęgniarka skonsultowała to z lekarzem. No i lekarz uznał, że na razie to nie wymagało żadnej takiej interwencji. No ale w każdym bądź razie, gdy zażywałem leki, to moja <clears throat> puls wynosił około 60 uderzeń na minutę i był zrównoważony, a teraz to wynosi około 80-90 uderzeń w spoczynku. Jest niezrównoważony. No a ja czuję się dosyć kiepsko. Wczoraj nie trenowałem. Dzisiaj rano nie chciało mi się robić też treningu, ani dzisiaj go nie będę trenować siłowo. A rano zazwyczaj robiłem to, co wam teraz pokażę.
Potem się trochę rozciągałem w ten sposób. Rano mam więcej czasu i te rozciąganie jest dłuższe, ale wam nie będę pokazywać, jak długo to się rozciągam. I potem robiłem takie naprzemienne napinanie ud. Najpierw to robiłem po 5 sekund, a ostatnio zacząłem to robić po 7-8 sekund. I to tak przez minutę, półtorej, a nawet do dwóch. Jak widać, te wznosy nóg <clears throat> spowodowały lekką zadyszkę. I takich serii robiłem 4. Na razie teraz zrobię przerwę. W czasie tej przerwy zrobiłem, ona trwała 2 minuty i robiłem te naprzemienne napinanie nóg. A teraz najtrudniej jest zrobić właśnie ten pierwszy. Najtrudniej właśnie było zrobić te pierwsze wznosy nóg, aby była ta odpowiednia amplituda. To była druga seria. Nagram wam teraz jeszcze trzecią serię, którą robię. Kurczę. Jak widać, z koordynacją ruchów nie było u mnie za dobrze. Zmieniłem trochę ustawienie kamery i robię ostatnią, czwartą serię.
I po tych czterech seriach robię później jeszcze kilka serii, jak mi się chce. I to ćwiczenie rozciąga moje mięśnie piersiowe, stawy barkowe. I jak widać, w kilka sekund po wykonaniu tego ćwiczenia bardzo dyszę. No, związane to też jest z tym, że ograniczam swoją kaloryczność. No i także tym, że nie biorę teraz środków przeciwko nadczynności tarczycy do czasu, aż się nie skonsultuję z endokrynologiem, aby sprawdzić, jak to wpłynęło właśnie ten jod radioaktywny na pracę mojej tarczycy. Zrobię jeszcze jedną serię i dzisiaj pójdę jeszcze na spacer 10-kilometrowy. Pa, pa. Jednak zmieniłem zdanie i dogrywam tą drugą serię. I jak widać, to był naprawdę koniec tego, co potrafiłem zrobić. Jeszcze raz papa, do zobaczenia jutro.